Piątek, piąteczek, piątunio. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy właśnie 12:33. Obiadek się gotuje, więc pomyślałam sobie, że sobie tu przyjdę na mój hamaczek i sobie troszkę poleżę, poleżakuję. I tak jak sobie tu zaległam, to <laughs> sobie pomyślałam, że to jest w sumie bardzo dobry moment, żeby powiedzieć Wam o czymś, myślę, bardzo interesującym. Posłuchajcie, co ta wariatka tutaj nawija. Ile miesięcznie wydajesz pieniędzy na środki czystości? Takie jak płyn do szyb, tabletki do zmywarki, płyn do mycia naczyń, proszek do prania, płyn zmiękczający do prania i tak dalej, i tak dalej. Liczyłaś kiedyś? Liczyłaś? Weź to podsumuj. I pomyśl, a co by było, gdybym nie musiała, gdybym nie musiał wydawać tych pieniędzy i miałabym te produkty zupełnie za darmo? Jest taka opcja. Pomyślisz, zwariowałam. To jest fakt. Jest taka opcja. Po prostu się do mnie odezwij, powiem Tobie, jak możesz to zrobić. Dokładnie tak, jak ja to zrobiłam. Właśnie rozpakowałam kolejne pudełko produktów do mojego domu, które mam zupełnie za darmo. Ty też możesz. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia. I jak Ci się podobało to, co usłyszałaś, usłyszałeś? Jak ja sobie przypomnę, jak pierwszy raz usłyszałam tą informację i zrozumiałam, kim jest prosument, czym jest prosumpcja, to postanowiłam, że nie chcę już robić zakupów tak jak wszyscy, tak jak do tej pory robiłam zakupy. Chcę współpracować z firmą, gdzie to jest fenomen. Czym więcej wydasz, tym więcej zarobisz. Tak naprawdę. Ale też pierwsze, co chciałam zobaczyć, to produkty. To produkty. I idąc tym tropem, serdecznie zapraszam Ciebie na moją grupę na tej drugiej platformie FB. Tam jestem oczywiście pod moim imieniem i nazwiskiem. Tam znajdziesz w bio link do mojej grupy i na tejże grupie są wszelkie informacje. Film sprzed bodajże 2 dni jest przypięty i tam otwieram paczkę z moimi produktami, pokazuję je, troszkę o nich mówię. Wiesz, że jest duże prawdopodobieństwo, że znasz te produkty? Tylko najprawdopodobniej nikt wcześniej nie powiedział tobie, że masz opcję współpracy, masz opcję produktów w najlepszych możliwych cenach. Potem możesz je mieć za chwilę za darmo, a docelowo właśnie zarabiać pieniądze, zbudować sobie dodatkowe źródło dochodu.
Także taką masz opcję i takie masz ode mnie zaproszenie, ale masz też drugie wyjście oczywiście. Zawsze, <laughs> zawsze jest drugie wyjście, przynajmniej dwa. Drugie jest takie, że możesz to po prostu zostawić i nadal tak jak robiłeś do tej pory, jak robiłaś do tej pory, jak wszyscy w koło, po prostu chodzić do super hipermarketów i drogerii, tam zostawiać swoje ciężko zarobione pieniądze i tak w kółko i w kółko i całe życie. Bo produkty to produkty, jak już usłyszałeś, usłyszałaś, codziennego użytku. I naprawdę można inaczej. Także zapraszam, zachęcam. Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz się dostać na tą drugą platformę, to po prostu napisz do mnie wiadomość prywatną. Udzielę Tobie wszelkich informacji, bo co? Bo zawsze warto rozmawiać. A ja sobie tu jeszcze, z 15 minut poleżakuję. Buziaki, do zobaczenia.